Zacznę tak. Dzisiaj nadszedł ten dzień, którego nikt się nie spodziewał, nawet Tuptuś, który nagrywa. Ale idziemy żegnać Carlosa. Oj, nawet Tuptuś <laughs> się nie spodziewał. Carlos, nasz trener, wyjeżdża do Częstochowy za swoją miłością i idziemy go pożegnać. Nie chcę tego otwierać. O, a teraz Wam pokażę, co jeszcze dzieje się na naszej sali. Wewnętrzne
Żeby to teraz zmienicie, nie?
warsztaty.
Ale to też się wam przełoży na każdy zabranie z ziemi.
Cześć, Kuba.
Na każdy
I dzisiaj w roli głównej Kamil.
I na szansę.
Ciąg dalszy przeglądanie projektu naszej aplikacji. Aplikacja, która już niedługo będzie możliwa również dla Was. Prawda? U nas fajnie funkcjonuje, zarządza naszym studio. Madzia może potwierdzić. Przed aplikacją miała mnóstwo pracy, a teraz zobaczcie, siedzi na telefonie, na telefonie i gra w gierki. Ogląda Instagramy, pije kawkę. O, nasza podopieczna.
Nasza podopieczna Anna.
Anna Papa z Top Team. No i tak to właśnie wygląda. Mamy kolejny raport z aplikacji i naprawdę tworzymy coś dla Was, żebyście w przyszłości nie musieli rozliczać treningów na kartce, tylko żebyście spokojnie wszystko mieli w systemie. Dobra, lecimy z pytaniem. Chciałbym zejść z roboczo godzin, jak najlepiej to zrobić? No to moi drodzy, ja zrobiłem to w ten sposób, że jak otworzyłem studio treningowe, bo mówimy pewnie tutaj o właścicielach studiów treningowych, jak ja otworzyłem studio treningowe, to od razu nawet nie zatrudniłem, ale wziąłem pod swoje skrzydła jednego młodego, ambitnego trenera. I jak ja nawet prowadziłem treningi od rana do wieczora, to on przychodził, obserwował, ja go szkoliłem jeszcze w wolnych godzinach, czyli przygotowywałem go do pracy w moim studio. I teraz jestem troszeczkę bardziej doświadczony i nawet jak rozmawiam, jak mam konsultacje jeden na jeden z właścicielami studiów treningowych, no to proponuję im, żeby już zainwestowali w dwie albo trzy takie osoby. Czyli jeżeli ty dzisiaj prowadzisz studio, no to polecam, żebyś zainwestował w dwie bądź trzy osoby, tak jak powiedziałem, młodych, gniewnych, którzy chcą się szkolić. I tutaj nagrywałem wcześniej Wam też odcinki, odsyłam do tych odcinków, jak na przykład zatrudnić pierwszego trenera i tam opowiadałem, jak zweryfikować, czy ta osoba będzie się nadawała. Każdy Wam będzie mówił, że chce się rozwijać, ale szybko możecie to zweryfikować. Jak? Przede wszystkim właśnie stwórzcie grupkę osób. Na początku wprowadźcie jedną godzinę w tygodniu szkolenia. I teraz zakładamy, trzydzieści dni wystarczy, żeby zweryfikować, czy te osoby chcą, czy nie. No bo po pierwsze, czy będą systematycznie chodzić na te szkolenia. Po drugie, pamiętajcie, żeby jeszcze ich nie dopuszczać do swoich klientów, tylko na początku właśnie stwórzcie tą godzinę, gdzie wy poświęcicie w stu procentach czas właśnie na nich. I teraz drugi tydzień, trzeci tydzień, czwarty tydzień, jeżeli będą wracać, no to już jesteśmy w domu. I teraz co trzeba zrobić? Po trzydziestu dniach robicie test, czyli stwórzcie test pięciu pytań. Wszystkie pytania fajnie, gdyby były na temat tego, co się dzieje w Twoim studio. Nawet mogą być jakieś pytania organizacyjne albo o kompetencje miękkie, no bo to też jest istotne. I teraz osoby, które najlepiej napiszą, zakładamy ten test, no to to są potencjalne osoby, potencjalni pracownicy, którzy mogą w przyszłości pracować w Twojej firmie. I polecam właśnie, żeby na takie osoby stawiać. I nawet niech dwie osoby napiszą, niech dwie osoby zostaną, no to już masz dwóch potencjalnych pracowników. I teraz kolejna bardzo ważna kwestia. Z taką osobą musisz już podpisać umowę o wyszkolenie. Naprawdę warto jest to podpisać, no bo przede wszystkim taka osoba może wziąć od Ciebie jak najwięcej wiedzy, no i pójdzie gdzieś do innego studia pracować, albo jeszcze pójdzie na siłownię i będzie prowadzić indywidualnie treningi. No a nie o to chodzi. Chodzi o to, że Ty tą osobę przygotowujesz, poświęcasz swój czas całkowicie za darmo, żeby ją właśnie przygotować do pracy, ale w Twoim studio. Dlatego warto podpisać takie oświadczenie o wyszkolenie. Jeżeli chciałbyś takie oświadczenie, no to daj mi tutaj znać, napisz, ja Ci wyślę, nie ma problemu. Jeżeli podpiszesz takie oświadczenie z tą osobą, no to warto, żeby ta osoba dalej później z tobą współpracowała. W oświadczeniu jest coś takiego, że jeżeli podpiszecie oczywiście, no to ta osoba w przeciągu sześciu miesięcy od wyszkolenia musi z tobą pracować, żeby nie ponieść żadnych konsekwencji związanych z hajsem. Więc to myślę, że jest istotne. I nawet jeżeli dzisiaj nie jesteś gotowy na to, żeby kogokolwiek zatrudnić, no bo ja sobie zdaję sprawę, że potrzeba kolejnych kompetencji do tego, żeby zarządzać, zakładamy, pracownikiem czy teamem, więc jeżeli nie czujesz się na siłach, to i tak polecam właśnie, żebyś tworzył grupy takich osób właśnie, które będą w przyszłości chciały pracować w twoim studio, bo na tym właśnie będziesz, to będzie twoja piaskownica, czyli tutaj będziesz budował doświadczenie, więc no ja bym tak zaczął. I później, jeżeli zobaczysz, że któraś osoba już ma na tyle mocne kompetencje, żeby wejść na salę treningową, no bo to jest ważne. Pamiętaj, żeby dopuścić osobę wtedy, kiedy ty osobiście byłbyś w stanie zapłacić za ten trening, który przeprowadził u ciebie na sali treningowej. Mam nadzieję, że mnie zrozumieliście. Ja tak do tego podchodzę. Jeżeli ja nie byłbym w stanie zapłacić, czy nie jestem pewien w stu procentach tego trenera, no to na pewno bym go nie dopuścił do swoich klientów. Ale jeżeli ty jesteś gotów, jeżeli uważasz, że jest ok, no to na początku pamiętaj, żeby zorganizować zastępstwo, a jeszcze przed zastępstwem fajnie jakby ta osoba do ciebie przychodziła na treningi i już oglądała. No bo ona też będzie już, co robiła? Budowała relacje z twoimi klientami, twoimi podopiecznymi. I później właśnie możesz zorganizować kolejny trening, gdzie ta osoba poprowadzi tą jednostkę, a ty możesz sobie siedzieć z boku i się przyglądać. Tylko pamiętaj, że wcześniej warto poinformować podopiecznego, no bo jednak to podopieczny płaci za tą godzinę. No i później właśnie jak chcesz zorganizować na przykład zastępstwo albo zaproponować podopiecznemu, żeby wypróbował tego trenera już jeden na jeden, no to ja też polecam, żeby wcześniej zadzwonić albo napisać do podopiecznego i powiedzieć, że masz całkowicie trening za darmo na koszt firmy właśnie z tym i z tym trenerem, czy piszesz się na coś takiego. Jeżeli podopieczny będzie zadowolony po tym treningu, no to fajnie, no bo masz już nowego, nowego pracownika, nowego trenera, który w przyszłości może cię, może Ciebie odciążyć, no i wtedy będziesz miał więcej mocy przerobowych na to, żeby zarządzać tym studiem. No i tak właśnie powinieneś działać. Mam nadzieję, że nic nie pokręciłem. Jeżeli tak, to sorry. A odnośnie tego oświadczenia, to tak powiedziałem, jeżeli potrzebujesz, to daj znać, nie ma problemu, wyślę Ci to. Pamiętacie, jak kiedyś nagrywałem Wam odcinek na temat tego, że ja traktuję swój biznes, swoje studio treningowe jak drużynę piłkarską? I tak naprawdę jest. Zobaczcie, wcześniej nawet nie wiedziałem, że Karol odejdzie, ale już przygotowywałem kolejnych zawodników do tego, żeby weszli na salę treningową. I w momencie, kiedy Carlos nas informuje, że odchodzi, chociaż jest nam bardzo smutno, bo straciliśmy naprawdę dobrego zawodnika, informuje nas, że odchodzi, no to już mamy kolejne osoby gotowe, aby godnie zastąpiły właśnie Karola. Chociaż może być ciężko na początku, no ale zawsze powiew nowości, świeżości powinien być na plus. Chociaż zobaczymy, ale właśnie tak to, tak to wygląda. Więc jeżeli wy prowadzicie studio, prowadzicie nawet jakikolwiek biznes, no to pamiętajcie, że warto mieć plan B, zawsze warto mieć właśnie osoby na ławce rezerwowej. Od razu sytuacja przypomniała mi się z żółtym autobusem, że jeżeli twojego pracownika dzisiaj przyje-, przejedzie żółty autobus, no to co się stanie z twoją firmą? Jeżeli nie masz zastępstwa, no to jesteś wiemy gdzie. A jeżeli masz zastępstwo, czyli masz zawsze ten plan B, no to dalej funkcjonujesz. I tak właśnie powinniście działać w biznesie. Dlatego właśnie my też tworzymy strategie, strategie, które też przewidują właśnie to, że w każdej chwili coś może się rozjechać. No i dzięki temu tak prężnie się rozwijamy, bo cały czas mamy ten plan B. Madziu, zbieramy się do domu.
Trzeba w końcu coś zjeść. I u nas właśnie to tak wygląda, że kończymy jedną pracę i lecimy do domu kontynuować drugą pracę. Trzeba skleić przemianę na dzisiaj, bo pewnie widzieliście w naszych mediach, mogliście zauważyć w naszych mediach, że wrzucamy często przemiany z naszymi podopiecznymi, więc trzeba to skleić i trzeba skleić kolejne rolki, posty sprzedażowe, no i wrzucić dla Was ten materiał.